Laudetur. Proszę Państwa, czuję się tu zainspirowany słowami jednego komentującego, który napisał, że przyjęcie takich założeń światopoglądowych, jakie tu prezentujemy, prowadzi do myśli, której nie można zaakceptować. A jakież to? Otóż, że nie istnieje żadna dusza odrębna, dusza nieśmiertelna, tylko nasza świadomość, umysł jest jakoś związana z procesem neurobiologicznym, z procesem, no nazwijmy to biochemicznym, elektrycznym, zachodzącym w naszym mózgu, w ośrodkowym układzie nerwowym. Tak, prawda jest bardzo trudna i to, w jaki sposób rozwój nauki nas, ludzi, zrzucał w dół i zrzucał w dół, no na początku oddzielonych tą przepaścią istot stworzonych przez Boga, obdarzonych tą platońską, przedustawną duszą i duszą nieśmiertelną, do jednak części przyrody. No to trzeba się zastanowić, czy wolimy prawdę, choćby ona była ciężka do przyjęcia dla nas z przyczyn egzystencjalnych, czy wolimy jednak bajki? I do jakiego czasu bajki można utrzymać? Jak to jest z tą duszą? No bo dusza wiąże się od razu z problemem umysłu i wolnej woli. Przecież podstawową kwestią dla odpowiedzialności za czyny jest to, czy jesteśmy obdarzeni wolną wolą. No i jak to wygląda? Od czasu, kiedy zaczęliśmy badać mózg, już od czasu Wernickego i Broki, tych dwóch pierwszych wielkich neuropsychologów, wiemy, że mowa, ośrodki mowy są ściśle powiązane z określonymi ośrodkami w mózgu i odpowiednie uszkodzenie będzie owocować albo utratą czy ograniczeniem zdolności biernych językowych, czyli percepcji rozumienia, albo czynnych, w zależności czy to jest ośrodek Broki czy Wernickego. Prawdziwą podstawę pod całość dzisiejszej neuropsychologii położył rosyjski uczony Aleksander Łuria, który obserwował rannych żołnierzy, rannych i powiązanie ran i lezji mózgowych z wypadaniem czy zmianą różnych funkcji psychicznych. Do tego czasu badamy, badamy, badamy. Bardzo dużo tutaj nam przyniosło EEG i wreszcie drażnienie określonych ośrodków niewielkimi impulsami elektrycznymi, wywoływanie w ten sposób wybuchów śmiechu, no a wiemy, ukoronowanie to ostatnia rekonstrukcja przepływu pewnych prądów i rekonstrukcja nuconej w myśli piosenki The Wall Pink Floyd przez osobę, na której przeprowadzono ten eksperyment. Tak więc wiemy, no bo tego się już nie da się temu zaprzeczyć, że nasza świadomość ma podłoże w postaci procesu fizycznego, fizykochemicznego, no przepływu prądów elektrycznych na synapsach między neuronami i ośrodkowego układu nerwowego mózgu, który jest, można powiedzieć, hardwarem dla tego software'u. Ale w tej sytuacji, jeżeli przynajmniej przyjmiemy zwykłą metodologię naukową i brzytwę Ockhama, zakładanie istnienia jakichś niematerialnych bytów jest kompletnie pozbawione sensu. Ponadto jakoś nie zauważyliśmy, żeby umysł, świadomość funkcjonowały bez jakiejś podstawy materialnej, bez podłoża materialnego. Chodziły no w duchy tego typu w koszulach, no pardon, damy sobie tutaj z tym spokój. O ile Nasz umysł, nasza świadomość ma podstawy, jest emergentny, jak pisze Penrose o świadomości, wobec pewnego procesu fizykochemicznego. O tyle, jeżeli tak jest, to jak z wolną wolą? Przecież procesy molekularne są w pewien sposób, czy przede wszystkim procesami deterministycznymi. Nawet jeśli jest to proces kwantowy, to zauważcie, tam jest trochę indeterminizmu, no co do określenia pewnych wartości operatorów położenia, pędu, energii, w określonym momencie idealnie precyzyjnie, ale te operatory położenia pędu jako takie są w pełni deterministyczne. Można określić ich wartości, oczekiwane wariancje, także nie tu szukałbym czegoś, co jest podstawą wolnej woli. Ona się absolutnie rozmywa. Jeśli proces fizykochemiczny determinuje stany psychiczne, jesteśmy zdeterminowani w znacznie większym stopniu, niż można by kiedykolwiek myśleć. Zupełnie tu nie ma miejsca dla czysto wolnej woli. I teraz na ten proces, który leży u podłoża i determinuje stan świadomości, wpływać może wiele rzeczy. Geny, otoczenie, sprawy środowiskowe, bo przecież one będą wpływać na procesy neurobiologiczne w układzie nerwowym, a co za tym idzie na naszą świadomość, na umysł, stany psychiczne, ale także na to, co zrobimy. I teraz, jeżeli nasza wolna wola nie jest tak wolna, jakby się wydawało, to po pierwsze, jak ma się to do kwestii odpowiedzialności karnej? No, zmienia się troszkę funkcja prawa karnego. Jeżeli w znacznej mierze jesteśmy zdeterminowani przez nasze wyposażenie neuropsychologiczne, neurobiologiczne ściśle, jeśli nasza psychologia jest zdeterminowana przez neurobiologię, to nie tyle mamy karać, no bo skoro nie ma do końca wolnej woli, to trudno mówić o pełnej odpowiedzialności. Co funkcją prawa karnego musi być wychowanie, resocjalizacja i takie wpływanie na te obiekty, żeby poprawić ich funkcjonowanie. Po drugie, prewencja indywidualna, no czyli w przypadku tych najgorszych zapobieżenie temu, aby zachowali się w określony sposób po raz wtóry, no choćby przez posadzenie w pierdlu na odpowiednio długi czas, tak jak Breivika, no i prewencja generalna, czyli jakieś odstraszanie. Kara czy nagroda zawsze musi być oparta o jakiś akt wolnej woli. Im mniej ta wola jest wolna, tym bardziej funkcja prawa karnego może być wychowawcza, resocjalizująca. I przecież tak jest, mój Boże, od średniowiecza. No nie nabijamy już na pale w celu jak największego cierpienia, tylko raczej staramy się ich wychowywać czy resocjalizować, nawet jeżeli w czasach takiego Ziobry wymazuje się to. Czy jakoś tam prewencyjna w postaci ciężkich czy dokuczliwych przestępców. No to samo by było z koncepcją grzechu. Natomiast oczywiście ktoś może wierzyć w nieśmiertelną duszę, która istniała zawsze, będzie istniała po rozpadzie mózgu. Bajki i wyznawanie bajek absolutnie nie jest zabronione. Każdy, kto chce, może wierzyć w całość rzeczywistości bajkowej. Tylko jest jeden problem. Aby nie chciał narzucać tej rzeczywistości bajkowej wszystkim pozostałym i co więcej, narzucać i chronić jeszcze obligatoryjności tego narzucenia za pomocą instytucji prawnych, w szczególności prawa karnego, bo tak to jest w przypadku islamu, katolicyzmu i różnego rodzaju innych tych bajkowych konstruktów, które się no jednakowoż rozsypały bardzo znacznie. Ramen.